Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Aliens Colonial Marines. Edycja limitowana, tak jak to widać. Już grałem sobie w tą gierkę trochę razem z Bombelio, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. Gra kosztuje aktualnie w Empiku sto trzydzieści dziewięć złotych aktualnie, czyli trzynastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Słuchajcie, i tak, ja oczywiście nie będę się zabierał za tryb kampanii, bo mój kanał dotyczy first person shooter multiplayerów. Jest za to tryb rywalizacji, w tym cztery różne rodzaje gier rywalizacyjnych, począwszy od deathmatchu, skończywszy na takiej kooperacji na survival, czyli przetrwaniu. Może najpierw pokażę Wam, jakie tutaj są te tryby dostępne, zanim przejdę do innych kwestii. Otóż jest walka drużynowa, eksterminacja, która polega na tym, żeby uzbroić ładunki wybuchowe, zmieść skupiska obcych, jak możecie zresztą przeczytać u dołu ekranu. Jest ewakuacja, gdzie trzeba przedostać się przez teren do punktu, w którym Was właśnie ewakuują, uratują. Trochę to przypomina Left four Dead, jedynkę i dwójkę, po prostu cały czas gnoją nas obcy. Przetrwanie to jest tryb, którego jeszcze nie grałem, ale po prostu bronimy jakiegoś jednego miejsca i musimy jak najdłużej przetrwać przed atakującymi nas przeciwnikami. No cóż, taki dosyć standardowy. Ja zwracam uwagę na tą ewakuację, bo wydaje mi się, że ten tryb ma przyszłość, ale w tej chwili wszystko jest na korzyść Marines. Niestety obcy mają tutaj bardzo ciężkie chwile. Ja się trochę frustrowałem w niego grając, grając obcym, a potem grając Marinesami zresztą, ponieważ graliśmy przeciwko wysokopoziomowym graczom, ale o tym jeszcze wam powiem. Można tutaj sobie edytować pakiety Marine i pakiety Kseno, Kseno, czyli obcych, i te pakiety polegają na tym samym, co w niemal praktycznie każdej serii Call of Duty, czyli mamy pięć rodzajów pakietów, pięć rodzajów uzbrojenia, że tak powiem. Nie możemy tego nazwać, o ile się orientuję. I tutaj wkładamy różnego rodzaju uzbrojenie. Na pierwszym mam karabin szturmowy, na drugim karabin pulsacyjny i tak dalej, i tak dalej. Ehm, czyli to samo, co te zestawy broni w Call of Duty różnego rodzaju seriach. Tak samo są pakiety obcych, pakiety ksenomorfów. Do dyspozycji na początku dostajemy jeden taki sam pakiet, pięć takich samych pakietów dla Marines oraz trzy różne pakiety dla obcych. Żołnierz, bryzgacz, który strzela, żołnierz ataki bezpośrednie i łowca, taka bardziej klasa, którą trzeba gdzieś tam podejść, taka zwinniejsza, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja sobie upodobałem żołnierza, Bombelio sobie upodobał inną klasę.
Tak samo jak w Call of Duty, tak samo jak w Battlefieldzie można sobie oczywiście modyfikować różnego rodzaju nie tylko pakiety uzbrojenia, ale również e, wszystkie umiejętności, jeżeli chodzi o obcych, oraz uzbrojenie, jeżeli chodzi o marinów. Warto też zaznaczyć, że w trybie multiplayer e, gramy na zmianę to marinem, to obcym, czyli jedna runda marinem, druga runda obcym. W ten sposób nie można się zbytnio przez to wyspecjalizować na przykład w graniu obcym albo wyspecjalizować w graniu marinem. Zdobywając doświadczenie, jednocześnie awansujemy oddzielnie jako obcy i oddzielnie jako marines, z tym, że wydaje mi się, że obcy trochę szybciej awansują, albo może mi się tylko wydawać. Każdy jeden awans to jest jeden punkt do rozdania w modyfikacji, czy to odblokowaniu jakiejś broni, czy to zmodyfikowaniu danej broni. Jak widzicie, w tej chwili mam dostępny karabin pulsacyjny, to chyba wszystko zależy od poziomów. Natomiast punkty, które zdobywamy wchodząc na dany poziom, możemy zainwestować w daną broń, w dany element uzbrojenia. Jak widzicie, mam tutaj karabin pulsacyjny, szturmowy. Rozpoczynamy z pulsacyjnym, rozpoczynamy ze strzelbą oraz rozpoczynamy ze zwykłym pistoletem. Zwykły pistolet, proszę bardzo, i granat odłamkowy, pancerz bojowy, bla, bla, bla. Także to wszystko możemy sobie ewentualnie modyfikować i zmieniać. Mogę zmodyfikować na przykład mój karabin szturmowy już za te punkty z awansu. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Karabin szturmowy, bardzo fajnie, ale ja chcę kliknąć na ulepszenia. W każdym razie można różne rzeczy tutaj, o, modyfikuj prawym przycisk myszy, proszę bardzo. Nie wiem, jak się tutaj odblokowuje, ale już od razu odpowiedziano nam na to pytanie, aby odblokować, zdobądź rangę, siódmą rangę żołnierzem Marines, aby odblokować, zdobądź dziesiątą rangę żołnierzem Marines, czyli niektóre, znaczy jest coś takiego, możliwość używania macie od danego poziomu Marinesem albo obcego, Marines albo obcy, natomiast czy zainwestujecie w to punkty i faktycznie realnie odblokujecie już na stałe, zależy od tego, w jaki sposób rozdysponujecie zgromadzone przez was każdorazowo punkty. Możemy sobie tutaj wziąć, dajmy na to celownik mechaniczny, brawo, kolimatorowy, przepraszam bardzo, wstecz i coś do strzelby. Strzelba jest tutaj naprawdę bardzo fajną bronią. Co możemy tutaj do strzelby? Jakiś dławik zmniejszający rozrzut i celownik. No to weźmiemy sobie dławik zmniejszający rozrzut w takim razie. Ach, kurna. Zajebista sprawa. Ciekawe, czy ta strzelba właśnie będzie tak wyglądała. Może i nie, może to są raczej takie... Dobra, nie, nie, nieistotne. Tutaj też mamy Pokazane tutaj u dołu, w jaki sposób e, dzięki danej modyfikacji broni, co nam będzie wzrastało, co nam będzie opadało. Czas przeładowania też jest pokazany, rozmiar magazynka, typ strzelania, półautomat, to wszystko można widocznie zmodyfikować, więc modyfikacja pakietów uzbrojenia i konkretnych pukawek w Marines jest dosyć rozbudowana i to jest na plus, jeżeli chodzi o tryb multiplayer. Pakiety ksenomorfa, w tym się jeszcze nie bawiłem, tutaj mogę zainwestować w przebicie wir. Atak ogonem o krótkim zasięgu zadający obrażenia celom dookoła. Ksenomorf wyprowadza szybki atak ogonem. Tutaj też widzicie, że jest dosyć duża różnorodność, jeżeli chodzi o konstrukcję naszego pięknego obcego. Cztery rodzaje uników, cztery rodzaje drugiego ataku obcego, cztery rodzaje pierwszego ataku obcego. Jakieś mutacje są nawet, proszę bardzo, szał, szybka wspinaczka, żądza krwi. Bardzo mi się to podoba. Pod tym względem jest całkowity plusik, ekstra sprawa, czyli inwestujemy w jakąś konkretną klasę aliena albo w jakąś konkretną broń, wyposażenie marina. E, możemy jeszcze oczywiście, oczywiście, nie oczywiście, możemy edytować wygląd e, żołnierza. Kobieta albo mężczyzna, brawo, bardzo fajna opcja do wyboru, czy możemy grać sobie laską, czy możemy grać sobie gościem. Te modyfikacje widzimy tutaj też się nam odblokowują. Świetna opcja, tego nie ma nigdzie w żadnym F P S-ie, szczerze mówiąc. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. To jest na plus, jeżeli chodzi o multi z tego trybu. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Kamuflaż, hełm, lewa pierś, prawa pierś. O kurna, nie no, nie no, spoko. Zdobądź wyższy stopień lub ukończ wyzwania, bo w tej grze też ukończy, możemy ukończyć wyzwania w trybie multiplayer. A zobaczymy, jak wygląda tutaj nasz obcy, jak może wyglądać skóra żołnierza. O, proszę, jak się błyszczy, jak psu jajca. To trochę taki ala benzyna rozlana gdzieś tam. Głowa tego, staki, sraki, triceratops, rhino, bla, bla, bla. Fajna sprawa, naprawdę, mówię wam. Na plusik, na plusik, na plusik, jak najbardziej. Ulepszenie arsenału, wydaje mi się, że to jest to samo, co tworzenie tych pakietów, tylko tutaj już konkretnie kierujemy się ulepszeniem danej broni, taki szybki dostęp, że tak powiem. Podczas, podczas przerwy między rundami również można wejść do tego menu i ulepszać broń, natomiast e, oczywiście nie zawsze się zdąży, tak samo jak w Call of Duty, e, w każdej serii też można było coś takiego robić. Pistolecik, co tam, sranie w banie. Dobra, nie będziemy tego, tego teraz rozkminiać, ale jest jedna taka negatywna rzecz, jeżeli chodzi o te ulepszenia. Otóż faktycznie Dają one znaczącą przewagę na polu walki osobom, które są już zaawansowane levelowo. Czyli dajmy na to, ja jestem dopiero poziomu czwartego, jeżeli będę się mierzył z takim rozbudowanym obcym poziomu trzydziestego, to praktycznie nie mam szans. Czyli jest tak jakby bardzo wysoki próg wejścia do tej gry i ogarnięcia jej, skoro na przykład ciągle cię zabijają, ciągle cię cisną, bo nie chodzi tylko oczywiście o wiedzę, taką jak zorientowanie się w mapach i gdzie są dobre punkty do kampy albo ewentualnie do ataku, oraz wiedzę polegającą na tym, w jaki sposób wyczuć grę, jak ją sterować, w jaki sposób te odgłosy się rozlegają, z której strony, jakie są charakterystyczne odgłosy, bo to też ma znaczenie, pamiętajcie o tym, ale chodzi również właśnie o ulepszenie arsenału i to daje dosyć sporą przewagę graczom, którzy są już zaawansowani levelowo, ale koniec już o tym. Myślę, że omówiłem taki początkowe stadium, jeżeli chodzi o multiplayer. Wejdźmy do walki drużynowej, czyli typowego team deathmatch, bo gra mi się w to bardzo przyjemnie. Być może pokażę wam inne tryby, ale wiadomo, jesteśmy ograniczeni w czasie, więc musimy sobie tutaj odpuszczać. Tutaj są różne mapy. Tych map jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mapek na początku, ale będą wychodziły nowe D L C, bo jest podobno przewidzianych pięć D L C do tej gry. Jak wiecie, noty bardzo niskie gra otrzymuje, ale multiplayer trzyma się na całkiem niezłym, fajnym poziomie i to jest pozytywne. E, tutaj widzimy, że mam nawet statystyki najwięcej zabitych dziewięciu, najwięcej zabitych siedmiu, a widocznie w inne mapki nie grałem, także weźmiemy sobie dowolny i aktywne wyzwania, jakie możemy sobie odblokować. Wytłumaczenie, co jest naszą nagrodą, a nagrodą są jakieś modyfikacje wyglądu naszej postaci. Dobra, także znajdź grę. Grę się szuka niestety dosyć długo, ale to dlatego, że premiera była dwunastego lutego i minęły dwa dni. Dwa dni bodajże, bo dzisiaj, dzisiaj mamy którego, moi drodzy, powiedzcie mi. Dzisiaj mamy w mordę jeża czternastego, czyli minęły dopiero dwa dni, więc wszystko jest w toku. Mam nadzieję, że pojawi się więcej graczy, jeżeli chodzi o tryb multiplayer. Jeżeli chodzi o single player, ja nie będę tego oczywiście recenzował, bo to nie podlega mojej jurysdykcji, że tak powiem. Dobra, nieistotne, słuchajcie, jak znajdę się w grze, będę od początku was wprowadzał. Na razie poszukam, to jest chyba mało interesujące, jak się szuka tej gry, także do zobaczenia za chwilę.